Witaj! W tym materiale pokażę Ci, jak chodzić po zabiegu, po operacji abdominoplastyki, czyli operacji plastycznej, chirurgicznej powłok brzusznych. To bardzo ważne, żeby po operacji nie rozciągnąć brzegów rany. Rana po abdominoplastyce jest bardzo rozległa, sięga od jednego do drugiego kolca biodrowego, znajduje się również wokół pępka. Obszar operowany natomiast tak naprawdę sięga aż pod żebra. Dlatego po operacji przez pierwsze siedem do czternastu dni zalecenia są takie, aby nie prostować się w obszarze brzucha, żeby nie rozciągnąć właśnie tutaj tego obszaru operowanego, żeby blizna wygoiła się jak najlepiej i jak najlepiej wyglądała. Oczywiście do tego potrzebny jest też cały proces fizjoterapii już po e, operacji. Natomiast w tych pierwszych e, kilkunastu właściwie dobach pracujemy e, między innymi właściwą pozycją, e, właściwym sposobem wstawania i właściwym sposobem chodzenia. Co to oznacza? Oznacza to, że kiedy jesteś już w pionie, musisz być w pozycji zgiętej. Zgię- na zgiętych kolanach, lekko pochylona. Niestety taki sposób chodzenia yy, dość szybko przysparza bólu kręgosłupa, zarówno lędźwiowego, jak i piersiowego bólu między łopatkami. Dlatego zawsze powtarzam pacjentkom, przygotuj się do operacji. Wiesz, przecież nie jest to operacja z dnia na dzień na cito. Zazwyczaj masz czas od podjęcia decyzji do terminu operacji. Tyle, ile dasz radę, jeśli nie jesteś osobą, która na co dzień y, ćwiczy regularnie czy trenuje coś. Wzmocnij plecy, wzmocnij nogi, wzmocnij ręce. To wszystko przyda Ci się właśnie po operacji. Pozycja wygląda dokładnie w ten sposób, że kolana są lekko ugięte, a tułów pochylony jest do przodu. Możemy tutaj do rany, jeżeli to ma poprawić nasz komfort, przyłożyć jeszcze nasze dłonie, czy nawet delikatną poduszkę, mały jasiek i w tej pozycji po operacji troszeczkę drobimy i chodzimy. Zamienną pozycją, jeżeli ból pleców będzie bardzo dokuczliwy, jest wyprostowanie nóg i pochylenie się na prostych nogach. Zmienia to troszkę rozkład sił i może przynieść pewną ulgę przy bólu kręgosłupa. Te dwie pozycje możesz w pierwszych kilku, kilkunastu dobach wykorzystywać do poruszania się po operacji abdominoplastyki. Pozdrawiam Cię serdecznie, dbaj o siebie.